Śnieg spada na Brzezów tak, jakby chciał pogrzebać mnie razem z miastem. To nie jest ten ładny śnieg z bożonarodzeniowych kartek. Jest szary, zmieszany z pyłem, spalinami i resztkami dnia, którego nikt jutro nie będzie pamiętał. Wciskam dłonie w rękawy zniszczonego płaszcza, próbując ogrzać palce, ale zimno jakby mówiło bezpośrednio do moich kości. Nazywam się Lija Kowalska i gdybyś mnie teraz zobaczył, pewnie odwróciłbyś wzrok. Siedzę na zimnym chodniku blisko głównego dworca kolejowego, gdzie daszek jest zbyt wąski, by całkowicie kogokolwiek ochronić. Ale to wszystko, co mam. A to, co mam, uczę się akceptować. Zegar dworcowy pokazuje wpół do szóstej. Ludzie mijają mnie pospiesznie z torbami, walizkami, parasolami. Niektórzy na mnie patrzą, ale nikt naprawdę mnie nie widzi. Już dawno zrozumiałam, że jesteśmy niewidzialni z wyboru innych. Mój żołądek burczy, boli. Od wczoraj wieczorem nic stałego przez niego nie przeszło. Schronisko zamknęło dziś wcześniej. Czasem tak robią, gdy brakuje wolontariuszy. Więc robię to, co zawsze. Powoli wstaję, prostuję plecy jak 80-letnia staruszka i ruszam w stronę kontenerów na śmieci za dworcem. Nie wstydzę się tego. Wstyd to luksus. Przetrwanie nie idzie w parze z dumą. Zapach jest silny, ale znajomy. Roztopiony śnieg tworzy czarną breję, która spływa między stopami. Ciągnę rozdarty worek i znajduję resztki jedzenia, zmięte papiery, puste pudełka. Oddzielanie tego, co jeszcze da się zjeść, stało się dla mnie prawie zawodem. Nadgryzione jabłka, czerstwe chleby, czasem miła niespodzianka, zapakowana, nienaruszona paczka wyrzucona przez pomyłkę. Dziś chyba nie jest jednym z tych dni. Ale wtedy widzę coś innego. Na dnie cięższego worka, zabezpieczony przezroczystym plastikiem, znajduję białą kopertę. Czystą. Zbyt czystą, by leżeć tutaj. To jak znaleźć suknię ślubną na dnie błotnistej studni. Biorę kopertę ostrożnie. Ma ładną, pochyloną, pewną kaligrafię. W górnym rogu czytam nadawca Adam Wrona Brzezów, Ulan Lipowa 13. Pismo się nie trzęsło ani trochę. Ktoś, kto to pisał, ani się nie spieszył, ani nie marzył. Na środku do Elżbieta Wrona, Nowe Dęby. Uśmiecham się krzywo do nikogo.
Znam nazwę tego miasteczka, Nowe Dęby. Byłam tam z mamą wiele lat temu. Pamiętam mgłę w lasach, drewniane domy, kościół z dzwonem, który zawsze bił za późno. Gdy odwracam kopertę, włosy na moich ramionach jeżą się. Jest na niej czerwona pieczęć. Adresat zmarł, zwrócić do nadawcy. Czyli osoba, do której list był skierowany, nie żyje. A Adam, nadawca, najwyraźniej też już nie jest obecny, bo nikt nie uznał za stosowne zatrzymać listu. Wyrzucili go, razem z resztkami jedzenia, plastikiem, tekturą. Ale dlaczego ktoś wyrzuciłby coś tak osobistego, tak nienaruszonego? I dlaczego schować to w plastik, jakby było ważne, tylko po to, by później wyrzucić? Rozglądam się. Odpowiada tylko wiatr, świszcząc między budynkami. Chowam kopertę do płaszcza, blisko serca, gdzie zdaje się dawać dziwne, niemal elektryczne ciepło. Wracam przed dworzec i siadam w moim stałym kącie. Koperta waży o wiele więcej niż powinna. Czuję się, jakbym trzymała w rękach czyjś wstrzymany oddech, czyjś, kto próbował coś powiedzieć przed śmiercią. Wiem, że nie powinnam otwierać. Nie jest moja. Ale wiem też, że skoro trafiła do śmieci, to znaczy, że nikt jej nie chce. A może ten list powinien być przeczytany? Może to jedyna szansa, by ktoś został zapamiętany? A może po prostu chce poczuć się potrzebna? Trudno stwierdzić. Drżącymi palcami wyciągam kopertę. Klej już puszcza, więc otwieram ją z boku powoli, starając się nie rozerwać bardziej niż trzeba. W środku znajduje się kartka złożona na trzy. Gruby papier, używany przez ludzi, którzy piszą listy, a nie wiadomości w telefonie. Rozkładam ją. To samo pewne pismo patrzy na mnie. Czytam. Elżbieto, jeśli to czytasz, to znaczy, że nie miałem odwagi powiedzieć tego na głos. Po tym, co odkryłem, nie mogę milczeć. Ściskam kartkę. Coś we mnie się kurczy, jakbym miała usłyszeć sekret, który do mnie nie należy. Czytam dalej. Pamiętasz zimę 1996 roku w Nowych Dębach? Tamten wieczór, kiedy policja zapukała do drzwi, pytając o zaginione dzieci, pamiętasz, co ojciec kazał nam powiedzieć? Serce mi się potyka. Zaginione dzieci. W 1996 byłam niemowlęciem, ale pamiętam urwane historie, opowiadane w schronisku, o starych sprawach z tamtej okolicy. Legendy, plotki. Znalazłem coś, Elżbieto. Coś, co on ukrył tamtego wieczoru. Coś, co nie powinno istnieć. Moje usta wysychają, gardło się zaciska. Nie chcę dalej czytać, ale nie mogę przestać. Jeśli zniknę, będziesz wiedziała dlaczego. Ostatnie zdanie mrozi mnie bardziej niż śnieg.
Zanim mogę czytać dalej, czuję coś. Obecność. Wzrok. Powoli podnoszę głowę. Wśród ruchliwego tłumu na ulicy stoi nieruchomo postać. Patrzy na mnie, jakby zapomniała mrugać. List prawie wysuwa mi się z rąk. Serce mi wariuje. Nie powinnam była tego otwierać. A teraz, gdy otworzyłam, ktoś o tym wie. Postać po drugiej stronie ulicy wciąż mnie obserwuje. Nie mruga, nie rusza się, nie udaje, że patrzyła gdzie indziej. Mężczyzna, wysoki, ciemny płaszcz, kapelusz zsunięty na oczy. Nie widzę jego twarzy, ale czuję jego wzrok przeszywający mnie jak lód. Szybko chowam list do płaszcza. Całe ciało mi sztywnieje. Nauczyłam się rozpoznawać zagrożenie. Na ulicy nie da się przeżyć bez tego instynktu. Wstaję, jakby nic się nie działo, i ruszam w stronę stacji, wtapiając się w tłum wchodzący i wychodzący z budynku. Kiedy znowu patrzę na drugą stronę ulicy, mężczyzna zniknął. Rozpłynął się w zimnym powietrzu. Serce jeszcze długo nie uspokaja się. Muszę stąd wyjść. Szybko. Przechodzę przez halę dworcową, starając się wyglądać jak ktoś, kto po prostu czeka na pociąg. Na tablicy świetlnej widzę coś, co przyciąga moją uwagę. Brzezów, Nowe Dęby. 40 minut. List pulsuje w moim płaszczu, jakby też to usłyszał. Nie mam pojęcia, co zamierzam zrobić. Nie mam pieniędzy, dokumentów, celu, ale mam silne, niemal fizyczne wrażenie, że list chce dotrzeć tam, gdzie miał dotrzeć. A ja chcę zrozumieć. Zbliżam się do jednego z koszy na śmieci i czekam, aż ktoś wyrzuci coś przydatnego. Czasem znajduję bilety kolejowe wyrzucone przez pomyłkę albo zapomniane. Czasem nie znajduję nic. Dziś mam szczęście. Młoda kobieta wyrzuca resztkę kanapki, a razem z papierem złożony bilet. Wyciągam go szybko, z krótkim spojrzeniem na boki. Pociąg do Nowych Dębów. Dzisiejsza data, jednorazowy przejazd. Prawie się śmieję, prawie płaczę. Gdy pociąg nadjeżdża, wsiadam wraz z tłumem. Siadam przy oknie, ale nie potrafię podziwiać białego, cichego krajobrazu przesuwającego się za szybą. Moje myśli krążą wyłącznie wokół koperty i ostatniego zdania, które przeczytałam. Jeśli zniknę, będziesz wiedziała dlaczego. Adam Wrona napisał to do swojej siostry. List miał do niej trafić, ale ona nie żyje. On też nie. Pytanie, które mnie nie opuszcza, brzmi, dlaczego ktoś wyrzucił ostatnią wiadomość od zmarłego? Dopiero po chwili zauważam, że nie jestem sama w prawie pustym wagonie. Mężczyzna siada przede mną, jakby pojawił się znikąd. Krótka broda, czujne oczy, notes na kolanach. Od razu czuję, że mnie obserwuje. Nie w sposób groźny, jak tamten na ulicy, ale z ostrą ciekawością.
Jesteś z Brzezowa? Pyta, jakby to była zwykła rozmowa. Nie odpowiadam. Nazywam się Marek Zieliński, mówi, uśmiechając się, choć uśmiech nie sięga jego oczu. Jestem dziennikarzem. To słowo stawia mnie w gotowości. Nie interesuje mnie rozmowa, mówię, odwracając się do okna. Wiem, co znalazłaś, mówi cicho. Czuję, jakby ktoś usunął mi ziemię spod nóg. Natychmiast odwracam się do niego. O czym ty mówisz? Marek pochyla się. O liście od Adama Wrony. Krew mi zastyga. Nie wiem, o czym mówisz. Mówię, ale głos mi drży. Wzdycha tak, jakby to przewidywał. Policja szukała tego listu. Rodzina go szukała, a on zniknął aż do dziś. List był w śmieciach, odpowiadam ostro. Nikt nie szukał dość dobrze. Jego oczy się zwężają. Kto wyrzuciłby coś takiego? To pytanie grzmi we mnie jak burza. Zanim odpowiem, pociąg zwalnia. Dojeżdżamy. Tablica informacyjna głosi Nowe Dęby. Nazwa wydaje się większa niż powinna dla tak małej stacji. Marek wstaje. Dowiem się, co naprawdę stało się z Adamem. A ty, patrzy na mój płaszcz, możesz być kluczem. Wychodzę z pociągu bez odpowiedzi. Gdy tylko staję na peronie, czuję inne powietrze. Zimno tutaj ma inny smak i inny rodzaj ciszy. Idę bez celu, aż uświadamiam sobie, że ktoś za mną idzie. Kroki. Szybkie, równe. Odwracam głowę. To nie Marek. To nie ktoś, kogo znam. To mężczyzna w ciemnym płaszczu z ulicy w Brzezowie. Serce mi wybucha. Przyspieszam. On też. Panika podnosi się we mnie jak ogień. Skręcam za róg i wpadaję na ogromny drewniany kościół. Drzwi są otwarte. Wbiegam do środka. Wnętrze oświetlają tylko świece. Zapach wosku i kadzidła otula mnie. I wtedy słyszę spokojny głos. Ty musisz być Lia. Zamieram. Kapłan stoi blisko ołtarza i patrzy na mnie, jakby się mnie spodziewał. Jestem ksiądz Jacek Modrzewski, mówi, podchodząc powoli. I sądzę, że masz coś, co należy do rodziny Wrona. Moja dłoń ściska kopertę. Skąd znasz moje imię? Pytam, czując narastające zagrożenie. Patrzy na mnie długo. Bo Adam o tobie mówił, przed śmiercią. Nogi mam jak z waty. Adam mnie znał, szepczę. Ksiądz bierze głęboki oddech. Nie do końca, ale wiedział, że ktoś znajdzie list i że ta osoba będzie ścigana. Serce mi wali tak mocno, że aż boli.
Ścigana przez kogo? Pytam. Twarz księdza ciemnieje. Przez tych, którzy zabili Adama. Nagle drzwi kościoła trzaskają. Ktoś wszedł. Ksiądz patrzy na mnie poważnie. Lia, jeśli chcesz żyć, nie oddawaj tego listu nikomu. Czyni znak krzyża. Prawda z 1996 roku nie miała wrócić na światło dzienne. I wtedy rozumiem. To nie ja znalazłam list. To list znalazł mnie. Drzwi kościoła trzaskają ponownie. Echo uderza o drewniane ściany. Każdy mięsień mam napięty. Ksiądz chwyta mnie za ramię. Tędy, mówi, prowadząc mnie do wąskich bocznych drzwi. Zbiegamy po krótkich kamiennych schodach. Słyszę głosy nad nami. Ktoś domaga się od księdza odpowiedzi. Ksiądz zapala słabą lampę w podziemnym korytarzu. Adam tu był, mówi. Kilka dni przed śmiercią. Miał dokumenty, stare wycinki z gazet, zdjęcia, rzeczy, których nikt nie powinien nigdy oglądać. Dlaczego? Pytam. Co odkrył? Ksiądz wzdycha głęboko. To, co całe miasto próbowało zapomnieć. Wchodzimy do małego pomieszczenia pełnego pudeł. Jedno z nich stawia na stole. Musisz zrozumieć, co stało się tamtej zimy. Otwiera pudełko. A przeszłość spada przede mną jak lawina. Pożółkłe gazety, nagłówki, troje dzieci znika w Nowych Dębach. Las modrzew, poszukiwania zakończone bez wyników. Rodziny oskarżają policję o zaniedbania. Serce mi się ściska. I? Pytam szeptem. Ksiądz zamyka oczy. Potem znaleziono podejrzanych. Ludzi, którzy mieszkali blisko lasu, biednych, bez obrony. Zostali przesłuchani, zmuszeni do zeznań i sprawę zamknięto ekspresowo. Ale oni byli niewinni? Pytam. W jego oczach błyszczy coś jak wina. Nie mogę powiedzieć wszystkiego, ale mogę powiedzieć, że Adam znalazł dowody, iż winni byli wysoko postawieni. Ludzie z Brzezowa, z koneksjami, ludzie nietykalni. Podaje mi zdjęcie, stare zdjęcie. Czwórka dzieci uśmiecha się przed lasem, w rogu dopisek 1996. Żołądek przewraca mi się w środku. Wszystkie zaginęły? Pytam. Nie, tylko trójka. A czwarte? Ksiądz bierze powietrze. Czwarte to Adam. Świat wiruje. Nikomu o tym nie mówił, ciągnie ksiądz, ale po latach coś sobie przypomniał. Przypomniał, co widział w lesie. Kto tam był. Przypomniał swojego ojca. Serce mi staje. Ojciec Adama był zamieszany? Ksiądz patrzy na mnie z bólem nie do opisania.
Nie tylko zamieszany, on był kluczowy. Cisza, ciężka, bolesna. W oczach mam łzy. Nie przez Adama, którego nigdy nie poznałam, ale przez wszystkie istoty, którym odebrano głos tylko dlatego, że były zbyt małe, by się bronić. Adam zebrał dowody, mówi ksiądz. Chciał je przekazać siostrze, dlatego napisał list, ale ktoś się dowiedział. I go zabił. Dokańczam. Zanim ksiądz odpowiada, światło gaśnie. Kroki w korytarzu. Ciężkie, zdecydowane. Znaleźli nas. Biegnij, szepcze ksiądz. Wyjdź tylnymi drzwiami, uciekaj na północ, nie oglądaj się. Idź ze mną, błagam. Nie mogę. Oni mnie znają. Ty masz jeszcze szansę. Wciska mi list w ręce. Prawda jest tam w środku. Nie pozwól jej umrzeć z tobą. Biegnę. Biegnę jak nigdy dotąd. Wybiegam przez boczne drzwi. Śnieg pada gęsto, ale nie czuję zimna. Czuję strach, złość, cel, którego nigdy wcześniej nie miałam. Za mną krzyki, a potem cisza. Las nowych dębów otwiera się przede mną jak ciemna paszcza. Wbiegam do środka. Buty zapadają się w śniegu. Gałęzie drapią mi twarz, powietrze kaleczy płuca, ale biegnę dalej. Kiedy wreszcie się zatrzymuję, opieram się o stare drzewo i otwieram list ponownie. W ostatnich linijkach, których jeszcze nie przeczytałam, widzę: jeśli to czytasz, to znaczy, że zawiodłem. Ale ty, kimkolwiek jesteś, możesz zajść dalej. Elżbieta by mnie nie posłuchała, ale ktoś musi. Prawda jest zakopana w lesie, w starej studni za kaplicą. Widziałem to, nigdy nie zapomniałem, oni wciąż tam są. Patrzę w mrok lasu, na kaplicę w oddali, na przeszłość oddychającą pod śniegiem i wiem, że nie mogę wrócić. Nie po tym, nie po tej wiedzy. List kończy się ostatnim drżącym zdaniem. Jeśli umrę, niech przynajmniej jedno z nas żyje z prawdą. Zamykam oczy, biorę oddech i stawiam pierwszy krok w stronę studni. Historia Adama nie skończyła się z nim. Kończy się ze mną. Albo zabije mnie, zanim to zrobi.